Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Witajcie na kolejnym wideo. Jakiś czas temu kupiłem sobie ekspres do kawy. Był w promocji i miał Wi-Fi. Co prawda to Wi-Fi było kompletnie nieprzydatne w Polsce, działa tylko w Stanach Zjednoczonych, ale miał Wi-Fi. Normalnie z, z tym Wi-Fi ten ekspres jest dużo droższy, no ale mój kosztował tyle samo co standardowy bez Wi-Fi, bo był w promocji. Mam w ekspresie do kawy Wi-Fi. Nigdy pewnie z niego nie skorzystam, chyba że się przeprowadzę do Stanów. A teraz firma T P-Link przysłała mi taki oto przedłużacz. I co? Tak, zgadliście, ten przedłużacz też ma Wi-Fi. Tak naprawdę to są trzy smart gniazdka wpakowane w przedłużacz. Każdy można sterować osobno. Mamy trzy gniazdka. Mamy jeszcze dodatkowo U S B i nawet U S B typu C. No, U S B typu C jest bardzo przydatne, żeby na przykład naładować najnowszy telefon. I ciekawi mnie, jak to działa. Mamy tutaj wsparcie dla mm, Amazon Alexa, dla Google Home. Można tym też głosowo sterować. Oczywiście trzeba mieć odpowiedni, e, hardware do tego. Przedłużacz no nie jest jakiś mega długi, bo to jest tylko półtora metrowy przedłużacz. Bardziej to robi jako taki zestaw smart gniazdek niż przedłużacz. To tak naprawdę nie powinno się nazywać przedłużacz. Zresztą tutaj jest nawet napisane na opakowaniu Multiprise Wi-Fi Connect po francusku, czyli wysłali mi jakąś wersję gdzieś chyba na rynek francuski sprzedawaną, ale ja sobie to podłączę, skonfiguruję, zobaczę, jak to działa, co to potrafi. Yy, powiem tak, jeżeli macie jakieś serwery, to jest to bardzo fajna opcja. Konfigurujecie sobie odpowiednio komputer, zaraz Wam pokażę jak. I to jest naprawdę świetna opcja. Do użytku domowego? Zaraz coś wymyślimy. Także zapraszam na film. Głupol się bawi domofonem pod moimi drzwiami. Dobra. To jest nasz Tapo Multiprise Wi-Fi Connectee. Nie znam francuskiego. I komuś się nudzi pod tym domofonem. Cały czas wciska guzik. Ciekawe. Będę musiał chyba się tam przejść i zrobić małą rozróbę. Dobra. Wracamy do naszego filmiku. Tapo. Przedłużaczyk taki. Odpakujmy go sobie. Zobaczę, co jest w środku z ciekawości i jak to wygląda. No przedłużacz to ciężko powiedzieć, bo to tylko półtora metra ma. To jest bardziej, tak jak mówiłem, takie ala gniazdko. Tylko że trzy w jednym. Rozpakujmy. Pudełeczko sobie damy tutaj. Nawet folia jest. Folię damy gdzieś tutaj. No i mamy, proszę Państwa, coś takiego fajnego. Ja sobie tutaj ten sznurek też odwiążę, bo on mi tak naprawdę tutaj będzie tylko więcej przeszkadzać.
No, podłączę sobie od razu. A co? Do zwykłego przedłużacza. To mam taki zwykły przedłużacz, jakiś Chińczyk. A tutaj mamy nasz przedłużaczyk T P-Link Tapo. Model chcecie? A podam Wam model. Gdzieś tu na pewno jest napisany, jaki to jest model. Albo przynajmniej powinno być. Mam nadzieję, że nie jest po francusku. Hmm, zaraz znajdziemy model. Spokojnie. Tapo P trzysta. To jest właśnie model tego urządzenia. Maksymalnie dziesięć amperów, dwa tysiące trzysta watów jest w stanie obsłużyć. I powiem Wam, że to, że to jest takie dosyć ciężkie, czyli w środku ma tak dosyć fajne podzespoły, bo to, to już nie jest ciężkie, to jest lekkie, a to jest naprawdę ciężkie. Czyli podejrzewam, że w środku mogą być całkiem fajne podzespoły, może nawet jakiś warystor, kto wie. Nie, nie znam specyfikacji dokładnej w środku, bo trzeba było rozebrać tutaj na opakowaniu. Za dużo w zasadzie nie ma. No mamy tutaj, że mm, jest tutaj, że port U S B jest typu Rapid, czyli szybkie ładowanie. Mamy też tutaj Secure Guarantee, czyli jakieś zabezpieczenie antyprzepięciowe, bezpiecznik jakiś butonowy, tu jest coś button on off, system L E D, anti U K N O P N, coś tam po francusku chyba to jest. Jest tu coś takiego? No jest, faktycznie mamy tutaj przycisk, bezpiecznik, normalny bezpiecznik, który wyskakuje, jak dojdzie do przeciążenia. Fajne, naprawdę fajne. I co dalej? Przycisk. Wyłączymy. Włączymy. Wszystkie trzy naraz się uruchamiają. I możemy je z powrotem wyłączyć. I możemy je z powrotem włączyć. Te się nie palą. Żadno z tych się nie pali. Więc U S B, no U S B nawet tutaj jest Q C trzy zero. I jest tutaj jeszcze osiemnastowatowy port U S B typu C. Na U S B mamy pięć woltów oczywiście. Maksymalnie tutaj jest napisane trzy ampery. To takie niegłupie te U S B-ki tutaj są. Ja pozwoliłem sobie już zainstalować to urządzenie w, e, smartfonie. No bo instalka to, to jest tak jak każdego gniazdka. Naprawdę możecie na innych moich filmikach wida-, e, zobaczyć, jak się takie smart urządzenia instaluje. To jest naprawdę banalne. Ja sobie już to zainstalowałem. Mam to tak naprawdę już wrzucone do smartfona. No i jest. No i mamy naszego smartfona. I teraz ja sobie wejdę gdzie? Do aplikacji Smart Tapo. I tutaj mamy trzy nasze urządzenia. Tak. To urządzenie zgłasza się tak naprawdę jako trzy urządzenia, które można osobno włączyć bądź wyłączyć. Czyli na przykład wyłączę Smart Plug jeden, to mi zgaśnie dioda numer jeden. Włączę, później dwójka, I tak samo trójeczkę mogę wyłączyć. Bardzo fajne urządzenie. Można trzy urządzenia zasilić zdalnie i sobie je po prostu wyłączyć, jeżeli nie chcemy z nich korzystać. Niestety nie ma tutaj nic na temat U S B. Najprawdopodobniej one chodzą pasywnie, niezależnie od tego, czy te urządzenia są włączone. Nie wiem, jak jest w przypadku, gdy wyłączymy wszystko przyciskiem. Czy U S B też gasną? Musiałem to sprawdzić. A jak to sprawdzić? Kablem U S B typu C. Akurat mam taki kabelek. Podłączmy. Będzie widać. Po prostu telefon mi zacznie ładować, jak podłączę. Zaraz się okaże, czy to działa w ten sposób. Sam jestem ciekawy. No tak, teraz mi ładuje telefon. I ciekawe, czy jak wyłączę, zniknie ładowanie. A to było wyłączone, czyli to pasywnie działa. Niezależnie, czy jest włączone, czy nie. Mogę sobie wciskać guzik i tak będzie ładować telefon. To działa pasywnie. Te wyjścia są pasywne. Dobra, super. Mniej więcej wiemy, jak to działa. Czy coś jeszcze musimy wiedzieć? Nic tutaj więcej w sumie nie musimy wiedzieć, poza tym, że tutaj jak sobie wejdziecie mm, jeszcze w Smart Plug, no na przykład Smart Plug dwa, mamy tutaj różne statystyki, na przykład czas pracy, ostatnie siedem dni, ostatnie trzydzieści dni. Nie widzę tutaj, żeby był jakiś pomiar na przykład zużycia prądu. Nie działa tutaj gniazdko, które pokazywałem na wcześniejszym filmie, nie ma tutaj pomiaru. Jest tylko czas pracy. No i do tego możemy sobie zrobić jakiś harmonogram, na przykład o danej porze włączyć bądź wyłączyć. I co ja zrobiłem z tym czymś? A więc tak, po pierwsze podpiąłem sobie serwer N A S z dyskiem twardym, który mi się odpala tylko wtedy, jak na przykład rano się obudzę, o godzinie szóstej rano on się odpala i wyłączy się o godzinie dwudziestej trzeciej, kiedy już z niego nie korzystam, żeby prądu nie ciągnął. Drugie, serwer na Proxmoxie, na którym jest sześć wirtualek. Korzystam tylko z nich do pracy, czyli do robienia filmów na YouTube'a. Tak samo, o szóstej rano się włączy, mniej więcej dwudziesta trzecia on się wyłączy. I pewnie spytacie, jak to zrobiłem na serwerze, że on mi się uruchamia z gniazdka, bo przecież jak komputer włączycie, to trzeba wcisnąć guzik. Niekoniecznie, można w BIOSie zmienić pewną opcję, że na przykład jeżeli nie będzie prądu, to on mi się powinien wyłączyć automatycznie.
Mam taką opcję i w przypadku później powrotu prądu serwer mi się załącza. Pewnie ktoś zaraz powie, że dyski twarde niszczę. Nie. Na serwerze mam zrobiony harmonogram zadań, że za pięć dwudziesta trzecia on się wyłączy, zamknie wszystkie wirtualki i zgaśnie. I w zasadzie tylko później odpalenie prądu uruchamia nam serwerek. Bardzo fajna opcja. Działa też przy ceniku napięcia, jeżeli na przykład nie będzie napięcia. Mam U P S, ale na przykład jakby brakło napięcia, tak samo serwer wyłączy się już fizycznie sam z siebie, nie z harmonogramu, tylko sam z siebie się wyłączy, bo nie ma prądu. To przy powrocie napięcia tutaj na to wyjście też on się uruchomi ponownie. Jest jeszcze trzecie gniazdko, telewizor. Podpiąłem sobie telewizor. Ktoś spyta dlaczego. Telewizory najnowsze, mm, zwłaszcza z Androidem, biorą prąd. Niewiele tego prądu pobierają, ale przez to, że są w stanie czuwania, skurczybyk pobiera prąd, mój pobiera aż cztery i pół wata, a sama taka listwa pobiera mniej niż jeden wat. No więc chyba dzięki temu można troszkę przeoszczędzić, tak mi się wydaje. I tak samo telewizor mam ustawiony, że jest aktywny tylko od godziny szóstej rano do dwudziestej trzeciej. Czyli jak idę w kimę, to już z niego nie korzystam. Zresztą nawet jakby mi się przedłużyła jakaś impreza czy coś, to w aplikacji mogę wejść i sobie wszystko po prostu odpalić. To nie problem. Także no, ma to pewne zalety. Mm. Jeszcze jedno chyba takie gniazdko sobie skołuję. Też na trzy. Na jednym, ale to na lato. Na jednym sobie podłączę nawilżacz powietrza, a na drugim klimatyzator. Całkiem fajna opcja. I wiecie, z czym go sparuję? No w życiu nie, nie zgadniecie. Z tymi oto tutaj właśnie czujnikami. Mam tutaj taki fajny czujniczek wilgotności i temperatury. On jest e, skonfigurowany razem, razem z hubem i wtedy jak temperatura spadnie na przykład e, poniżej jakiejś temperatury, to załączy się nawilżacz powietrza. No wtedy czym niższa temperatura ogólnie zimą, zwłaszcza powietrze lubi wysychać, a jeżeli temperatura będzie na przykład za wysoko, to włączy się klima. Taki smart home sobie zrobię. Fajna opcja, naprawdę fajna opcja. I tak to zamierzam skonfigurować. Na jakimś przyszłym filmie pokażę, jak to wszystko bardzo fajnie pokonfigurować. Dobra, mam nadzieję, że film się spodobał, także do następnego. Cześć!